Siemka kochani, nareszcie postanowiłam nagrać dla Was kolejne Q&A. Zdążyłam się w międzyczasie aż dwa razy przeprowadzić. Przepraszam, jeżeli będziecie słyszeć jakieś trzaskanie, ale świnki właśnie tutaj są obok i właśnie piją wodę z podajniczka, a ten podajniczek trochę chrabocze. No, Amciu, Amciu? <laughs> No tak, tak to słychać. Takie hasełko ukochane, ukochane hasełko. A tymczasem przejdźmy sobie już do naszego Q&A. Tradycyjnie trzy pytanka. Wielu z Was ma dopiero w planach kupić sobie świnkę i dostaje bardzo często pytanie, czy warto kupić jedną, czy może lepiej dwie, czy może nawet więcej. Cóż, wszystko zależy od tego, ile czasu tak naprawdę chcecie poświęcać swoim świnkom. Tutaj dodatkowo pałęta się pytanie, ile czasu poświęcam moim świnkom. Jakby świnka była sama, to by była naprawdę bardzo samotna ze mną. Dlatego mam dwie. Świnki morskie to są raczej zwierzynki stadne i one potrzebują mieć towarzystwo. Jak nie człowieka, to drugiej świnki. Ja, wiedząc, że nie będę się nimi opiekować zbyt intensywnie, postanowiłam po prostu kupić dwie, dlatego że świnki to są takie przyjaciółki, one potrzebują mieć kogoś, z kim sobie mogą pogadać. Sam człowiek im niekiedy nie wystarcza, potrzebują mieć kogoś ze swojej rasy, żeby sobie czasem pogadać. Tak? Dlatego moja sugestia to od razu kupić dwie. Jeżeli zdecydujecie się jednak na jedną, to musicie się często bawić z tą jedną, żeby nie była smutna i samotna. Przywitaj się ze swoimi przyjaciółmi na YouTubie. Powiedz cześć do swoich ludzi na YouTubie. Wiesz, jak cię wszyscy kochają, jak wszyscy piszą, jaka ty jesteś śliczna i Tosia też przy okazji. Jedna świnka to samotna świnka. Widzicie, wyciągnęłam Jessie z klatki i Tosia biedna kwiczy. Tosia. Dwie świnki to niewiele więcej niż jedna świnka, jeżeli chodzi o jedzenie, czy tam o jakieś inne potrzeby, czy tam koszty, to wcale się nie zwiększy jakoś drastycznie. Więc jeżeli mielibyście kupować, to ja sugeruję dwie. Pytanko numer 2 wybrałam dlatego, że nurtowała mnie ta kwestia i chciałam po prostu po mojemu ją wytłumaczyć. Oczywiście każdy z Was może mieć inne zdanie, ale pytanie brzmi następująco. Czy to są w końcu świnki morskie, czy kawie domowe? Świnka morska to nazwa zwyczajowa, nazwa pospolita, czyli właśnie tak jak możecie nazywać swoje maluchy. Natomiast kawia domowa to jest nazwa gatunku, tak? Czyli to jest kawia domowa jako gatunek, natomiast jako zwierzątko domowe to jest to świnka morska. Tu Wam porównanie takie dam. Na przykład jak idziecie sobie na łąkę, tak? I widzicie takie małe żółte kwiatki, zwłaszcza wiosną, to co? Krzyczycie o mniszki lekarskie? Czy krzyczycie o mlecze? Ewentualnie o dmuchawce? Bo na przykład mi się wydaje, że mnóstwo ludzi chce po prostu wyprzeć tą nazwę świnki morskie na rzecz kawi domowych. W domu możecie sobie mówić na nie świnki morskie, to nie jest żadna zbrodnia. No chwytasz mi się naszyjnika. Mój tu nerwusku, mój nerwusek. Nerwusek, nie chciał się na ręce wziąć. <laughs> Qui, qui? Ale nie do ciebie mówię. Wracamy do klatki i odpowiadamy na trzecie pytanie, co? Podrapała mnie i będę teraz miała takie czerwone bruzdy na moim wychudzonym obojczyku. Pytanko numer 3. Czy świnki obgryzają różne rzeczy? Z żalem muszę przyznać, że niestety tak. Moje świnki trzymam w klatce, dlatego że mój pokój jest dość okablowany. Tu komputer, tam jakiś inny sprzęt, drukarka, tutaj koce, tutaj dywan, tutaj to, tutaj tamto. Widzieliście w jednym moim filmiku, jak napisałam, że raz tylko jeden jedyny dałam pobiegać Jessie po blacie mojego biurka i skończyło się przegryzieniem kabla w mikrofonie. Raz na wybiegu zostawiłam niechcący ładowarkę do telefonu po prostu położoną tak w nieładzie na kanapie i pierwsze co, rzuciły się po prostu do tego kabla. Dobrze, że to w porę zauważyłam, wzięłam ten kabel z tej kanapy i położyłam gdzie indziej, ale nie wiedzieć czemu, jakby miała kilka rzeczy rozłożonych obok siebie, to pierwsze co to lecą do kabla. Jeżeli puszczacie swoje świnki wolno, to miejcie na względzie, czy nie ma gdzieś jakichś kabli, czy nie ma gdzieś jakiegoś materiału rozrzuconego, bo niestety one gryzą. Po łóżku mogą sobie chodzić, oczywiście nie zrobią jakiejś nie wiadomo jakiej dziury w kocu czy coś tam, ale już na poduszki, które tam czasem u mnie leżą na tym kocu, albo na jakieś inne mniejsze rzeczy, które mogą paść po prostu ofiarą ich wzroku, no radziłabym gdzieś odsunąć to na bok. Gryzoń to gryzoń, zęby rosną, musi na czymś zęby ścierać. Pamiętam, jak kiedyś miałam myszoskoczki. Wypuściłam jedno maleństwo wolno, zginęło mi na całą noc, rano się znalazło, włożyłam do klatki, okazało się, że pogryzło wszystkie garnitury mojemu tacie. Bo sobie siedziało całą noc w szafie i wiło gniazdko. To tyle na dzisiaj, przepraszam, że tak mało i skromnie. Jeżeli macie jakieś swoje zdanie... Tak, świnki mają. Jeżeli macie jakieś swoje zdanie na podane trzy pytanka, to oczywiście piszcie w komentarzu. Udzielajcie sobie rad nawzajem. No i cóż, myślę, że niedługo znowu coś nagram. Bis dann. Kluseczka. A ciućki, ciućki. Ciućki, ciućki. Ciućki, ciućki. <laughs> Jessica skończyła sesję nagrywania i się rozłożyła. Taka dumna z siebie. Tak? Dobrze ci się nagrywało dzisiaj? Grzeczna byłaś. Kto był taki grzeczny dzisiaj? A mrumr? Mrumr? Mrum, mrumr? Mrumr? Bardzo ładnie przeprowadziłyście dzisiaj ze mną wywiad. Co prawda kwiczałyście mi cały czas, jak nagrywałam. Ale nagroda czeka.